Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, to będzie krótka audycja, bo powietrze jest, jak to się mówi, morowe. Jak byłem młody, czyli hen, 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 daleko na linii czasu za nami, to się mówiło, że coś jest morowe. Nie wiem, czy Państwo to pamiętają, albo czy mi się coś wydaje, jakieś halucynacje mam, ale chyba naprawdę tak było, że coś jest morowe, coś jest cool, coś jest ekstra. Morowe. Szanowni Państwo, nie wiedząc co nagrać, znaczy ja mam tematy, ale nie chciałbym ciągle o Ukrainie nagrywać. Na portalach, znaczy na portalach, na kanale, no, na którym głównie poruszam tematy męsko-damskie, głównie, nie tylko. Moim zdaniem jest to, tak to ma być, no bo ludzie się chcą hajtać, chcą mieć przyjemność związaną z posiadaniem małżeństwa, narzeczeństwa. No wiadomo jak to jest, jest to duża przyjemność, wielka przyjemność. Do czasu niektórzy powiedzą. I ja też chyba do tego szacownego grona się zaliczę. A to nigdy nie wiadomo, człowiek strzela, Pan Bóg, Pan dobry Bóg kulę nosi. Więc chciałbym Państwu powiedzieć, że no jak tu mówić o tym, o circim, circim, żebyś miał fajnie, jak może za rok nie będziemy mieli państwa, tak? Dlatego mój kanał dba systemowo o człowieka, o całego, a nie tylko jego genitalia na dole. No ale fakt drugi to jest taki, że no na tym się najwięcej zarabia. Goście robili jakieś tam suplementy, igły. Teraz widzę, przechodzą na, na temat y, takie ala puła. Z tego są naprawdę podobno fantastyczne pieniądze. Niech sobie zarabiają. Też mają często rację. Nie są to głupie rady. No, kiedy są fajne pieniądze, to ja się zaczynam zabierać za coś innego, co jest przyczyną prawdopodobnie mojej biedy. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym powiedzieć o pewnym poście, który ktoś wstawił. Chodź, po miastu samochód stoi jakiś. Ktoś wstawił post i to było na, chyba na Instagramie czy gdzieś był post naprawdę wkurzonej matki Polki. Napisała ona tak, ma trzydzieści dwa lata, ma czwórkę dzieci. O, to pan dobry Bóg pobłogosławił mocno. Morowa sytuacja.
No i ona narzeka, że no nie może faceta z klasą znaleźć. No z, z klasą? No to z klasą pewnie jakiś jej chodzi, myślę, z parasolką, w, w cylindrze, w kapeluszu, elegancko ubranego, ale parę zdań dalej już, jedno zdanie dalej czytam, nie mają klasy, nie stać ich nawet na samochód lepszy niż ja mam, czy coś takiego. Idziemy po nią. No i potem znowu, że jej nie chodzi o objadanie się na, na koszt partnera, ale że no nie stać ich na to. Czyli wiadomo, o co chodzi. Kobieta trzydzieści dwa lata z czwórką dzieci to jest, to jest po prostu studnia, do której wrzucasz banknoty o każdym nominale i one giną. I ciągle musisz tam dorzucać. Może być czterech ojców, trzech ojców, dwóch ojców, rzadko jeden. No i będą panowie ci odwiedzać, patrzeć, czy dobrze się zajmujesz ich dziećmi. Więc musisz sobie czas zadekować, że leżysz sobie ze swoją trzydziestodwulatką w łóżku, a przychodzi Romek i Tadziu, najebani w trzy dupy po swoje dzieci. Trzeba wpuścić. Kobieta rozochocona z tobą, to może i z nimi też coś tego. No, różne sytuacje słyszałem, nie widziałem, ale słyszałem. No, ktoś może powiedzieć, no to skąd wiesz? No, no, szanowni państwo, no ale wąsatego Adolfa H. Borodo nie widziałem na własne oczy, a jednak sporo o nim czytałem i sporo wiem, więc no, więc jednak to nie jest wszystko. No i powiem Państwu, że pani kończy swój post, gdzie tu spotkać, powiedzcie mi dziewczyny, gdzie tu spotkać mężczyzn z klasą na poziomie, co to jakiś samochód mają, a obiad to nie jest jakimś, że od razu barabara chcą. No to gdzie takiego chłopa znaleźć? No to może ja odpowiem tak, jak pani odpowiadały mężczyznom w podobnej sytuacji. W bibliotece idź. Idź do biblioteki ze swoimi czterema bajtlami. Jeden się zesra, drugi siku zrobi, trzeci zacznie wrzeszczeć. Czwarty nie wiem co zrobi, wejdzie na szafę, zacznie skakać. I wtedy się ustawi do ciebie sznur multimiliarderów dwudziestoletnich z olbrzymimi penisami, a wtedy się obudziłaś i musiałaś szybko biec do toalety. Szanowni Państwo, żart tynfa wart. Ja sam z serca, tak sam z siebie, ja jestem naprawdę życzliwy ludziom. Ten świat jest dla mnie czymś okropnym. Ostatnio był pożar, się spaliło chyba piętnaście tysięcy kurek, kogutów. Bardzo mnie to bolało. Tu na świecie wszystko się zjada, atakuje, umiera. To nie jest świat dla ludzi z bardzo dobrą, bardzo mocną wyobraźnią, powiedzmy, z bardzo mocną empatią. To jest, to generuje cierpienie, czy chcesz, czy nie.
Więc ja tak naprawdę życzę wszystkim ludziom, nawet takim, nawet powiem wam, że i hejterom, a niech się mu ułoży. Jest to też sprytne, bo jak się ułoży, to nie będą zaczepiali innych. To jest jedna korzyść. Dwa, że jakoś się miło w sercu robi, że nie ma zła, nie ma świństwa. Dlatego lubię tak i wiele ludzi lubi rozpieszczać pieski. Pieski są wdzięczne. Trzeba o nie dbać, dać jeść. Wczoraj tortury były. Daliśmy mu do miski z jedzeniem środek na odrobaczenie, taki prostokątny, dość drogi. No i pies jeden dzień nic nie jadł, drugiego dnia się złamał. No ja chciałem już to przerwać, bo tak błagalnie patrzył na mnie. No ale kolega weterynarz powiedział, przytrzymaj spokojnie do trzech dni i zje wszystko. No i zjadł. Taki był zgłodzony. Ale tak normalnie to tylko powiem Państwu, że bierze się tabletkę, jest to przykre. Zgniata się tą, tę tabletkę w ciepłej wodzie do strzykawki. Psa się przytrzymuje, żeby nie mógł uciec gdzieś przy ścianie, przy jakimś kącie i wlewa mu się w bok paszczy, gdzie nie może zamknąć zębami, zamyka zębami i odruch połykania się u niego uruchamia i on to przełyka i popija. Oczywiście wszystko jest zawalone tym, bo on rusza głową, parska. No i nieprzyjemne to jest, że widać, że zwierz cierpi, no ale niestety czasami trzeba tak zrobić, no nie ma siły. Więc ja życzę tej pani, żeby znalazła chłopa, żeby była z nim szczęśliwa. Ona sobie wyobraża pewnie jakieś pieniądze, a ja życzę jej, żeby była zadowolona i, i miała poczucie spełnienia, bo pieniądze niekoniecznie dają uczucie spełnienia. Mogą dać radochę, fajnie jest, ale nikt tu nie mówi o poczu- poczuciu takim głębokim spełnienia. To dają inne rzeczy. Część kupisz za pieniądze tych rzeczy, część nie. Ja tak uważam przynajmniej. Także szanowni Państwo, wybaczcie, że tak rzadko nagrywam, ale autentycznie jest taka pogoda, tak, tak mi się nie chce. Wracam ze spacerem, tfu, ze spacerku, położę się, coś tam porobię na tych portalach. No i zachęcam Państwa i dziękuję, bo widzę, że nowe, nowe niki widziałem na plusujemy kropka p l i widzicie, że próbują zamknąć usta tym, co chcą mówić, jak jest. Pan premier Tusk, T W Oskar, przepraszam, to tak pan Sumiński mówił, więc ja nie wiem, czy to prawda, więc no chce pan Oskar, mówią, że to jak do akta trzy, będą sobie zamykali strony, splusujemy kropka p l, nie wiem, czy to tak będzie łatwo, nie znam się na tym.
Ale to jest strona, gdzie nikt was nie będzie cenzurował, jeśli nie będzie oczywiście łamania prawa, gnojenia ludzi, hejtingu i, i plucia na twórcę portalu. To chyba oczywiste. <laughs> Nie dla wszystkich, zapewniam. Nie dla wszystkich. No i warto mieć coś takiego. Także dzięki, że przyszliście na plusujemy kropka p l, założyliście konto i sobie korzystacie za darmo. I tyle. Potem przyjdzie bida, pozamykają jakieś jedyne polskie portale, gdzie na zdrowie piesku, gdzie można coś napisać i się okaże, że został plusujemy tylko. Potem ktoś poprosi społeczność o pomoc, patrzysz, konto założone, jak skasowali inne rzeczy. Albo zobaczą kogoś, kto założył konto dużo, dużo wcześniej. No to komu pomogą? Temu, kto przyszedł do społeczności, jak nie było jeszcze, nic złego się nie działo. No tak to wszędzie jest, no każdy patrzy, tak? Czy przychodzisz po pieniądz, bo jest łatwy. Ja na przykład zacząłem historię z, z kobietami, z tym mówieniem, jak to wszystko wygląda. No kiedy się w ryj dostawało, a nie pieniądze. A hejt był dużo, dużo, dużo gorszy niż teraz jest. No i jakoś tak mam, no. Jak teraz jest na to hype, jak to mówią młodzi, jak teraz jest na to popyt, no to ja się wziąłem za tematy polityczne. No i tak to jest, sam sobie szkodzę. No ale dobra, nie narzekam, nie jest źle. Puniś, pożegnaj się. Pożegnaj się. O, nie chcę. Pozdrawiam Państwa serdecznie, cześć. O, jak to wyłączyć? Hmm? Cholera. Może to ruscy agenci mi telefon dali, którego się nie da wyłączyć. Przy okazji Państwu pokażę gadżet świetny. To jest must have dla każdego kogoś, kto chodzi, a, nie, a ma mało miejsca i chce mieć coś naprawdę wartego swoich pieniędzy, niedużych. Dwie takie, dwa takie kwadraciki, sto złotych. Cześć.